Dziewczyno, to jest po prostu jeden z najpiękniejszych modeli koszuli w stylu boho do noszenia wiosna, lato, jesień, zima. Słuchajcie, uszyta jest z takiego bawełnianego tencelu, przepiękna. Ona jest duża, 200 cm szerokości, więc ona jest taka mega batmanowa. Zobaczcie, dziewczyny, jakie one mają piękne te rękawy. Ja jestem zakochana w tej bluzce, ona jest po prostu przepiękna. Jest to krzyk mody, słuchajcie. Wszystkie gwiazdy noszą się właśnie w tych rękawach teraz, ale mi się to podoba od wielu lat. Wygląda się w takich rzeczach mega kobieco. 200 cm szerokości ma ta bluzka. Ona jest taka, dziewczyny, mega luźna. Tu możecie sobie zapiąć zarówno blisko szyi, bo tutaj są podwójnie troczki wszyte, ale możecie też rozpiąć sobie bardzo głęboko dekolt, wkładając sobie jakiś top czy przepiękną bieliznę. Wszystko zależy od okoliczności. Dziewczyny, wymiary 200 cm w biuście, w talii, w biodrach, więc ten tencelek jest bardzo lekki, tak? Możemy go pięknie udrapować, tak jak ja tutaj mam do paska. Z przodu 84 cm, z tyłu aż 100 cm, więc dziewczyny, może to robić za taką ala sukienko tunikę, taką zakładaną do leginsów teraz w tym okresie. Dziewczyny, oczywiście obwód rękawa, no to tu jest dowolny. Cena 119 zł. I już Wam pokazuję, jakie mam kolory. Oczywiście X2766 biała. X2766 biała. Dziewczyny, czy można tutaj chcieć czegoś więcej? To jest po prostu spełnienie moich marzeń. Przepiękna jest ta bluzka. Ale dziewczyny, zobaczcie, jaką ja mam dla Was kolorystykę. Moje drogie, ruszamy od przepięknego koloru morska. X2766 morska. Przepiękna. Moje drogie panie, teraz prezentuję Wam kolor czarna. X2766 czarna. Przepiękna zielona. Zielona jest połączeniem grafitu i zieleni butelkowej. Niesamowity kolor. Dziewczyny, ten kolor się nie powtórzy. Jest wypadkową pewnego przypadku i ten kolor jest niesamowicie stylowy i niesamowicie trudny do powtórzenia będzie. <laughs> Więc zielona, dziewczyny, jest w sumie unikatem. Oczywiście bordo, przepiękne, palone, ładne, takie spokojne bordo. I dziewczyny, mega bestseller grafit. Macie kolorów przepięknych kilka. Grafit, bordo, zielona, czarna, morska oraz biała. Dziewczyny, oglądajcie filmiki, zapisujcie sobie kolory, bo ja Wam coś powiem. Nie skończę się na jednym, bo jest przepiękna. Zapraszam Was do wpisywania kodów. Cena jest 119 zł. Leciutka, przepiękna, elegancka. Tutaj jeszcze pod tą akurat moją białą, bo ona jest troszkę transparentna, pięknie by wyglądała biała koronkowa bielizna, która doda, bo on to jest tylko tak troszeczkę przezierna, tak? Bo ja mam ciemny biustonosz, ale jeśli sobie dodacie na przykład właśnie jasny i koronkowy, będzie wyglądała tak, jakby tak miało być. Także dziewczyny, Korzystajcie, bo mega kobieca rzecz.